Cześć, dzień dobry widzowie, witam was serdecznie na Supermockach. Mapa zimowa, proszę państwa. Ze mną w drużynie oczywiście Peworek, witam serdecznie.
Elo.
Gargulec także.
Siemano, siemano.
A w przeciwnym, proszę państwa, typ, co ma na mnie crusha, Naturalek, dzień dobry.
Uuu. To ciastko,
Elo.
I, i ciasteczko też jest.
dzień dobry, ciastko.
Dzień dobry.
I jest, jest Gracjan, witam, witam.
Elo.
No to co, Peworek nam zresetuje, wiadomo.
Dygasa odkleiło już w poniedziałek.
Ej, mapa taka.
Ej, ale tak szczerze?
Czyli co? Pevor, Pevor i płaczki kontra reszta, tak?
Ej.
Dygasa już w poniedziałek odkleiło. No.
Nie, właśnie jest problem, bo Rysiu grał z D M G w szachy przed, przed tym meczem.
Pevor i płaczki.
Ja pierdolę i co?
I Rysiu, Rysiu przegrzał sobie w poniedziałek o czternastej
Rysiu poleci tak szybko.
<laughs>
mózg na cały tydzień, jest problem.
Albo
O,
O kurwa, ale
rozgrzał.
jest.
dał.
Wchodzą, wchodzą.
Ledwo go zacząłem, już mi zajebał lutę.
A widzisz, D M G rozgrzał mózg, a nie ten, a nie przegrzał.
No D M G to rozgrzał, D M G to rozgrzał.
No i już obstany zaczął wielkiego D M G i spierdala już, kurwa, cienias. A, ty jesteś ze mną. To nie Grzesiu, dobrze, dobrze, wychylaj.
Jednak nie wchodzą.
Czekaj, Grzechu, bo ja tu mam plan.
Czekam, czekam, na spokojnie, stary.
Obsrana zbroja jest ostro, uważaj ciastko tam.
No Grzesiu to ma kurwa... O, ale jakiś ma celownik, ty go widzisz w ogóle?
No, no właśnie ten celownik widzę, stary.
A. A bo ty jesteś full H D masz, nie? No to dlatego, bo u mnie to jest kurwa taki malutki, jak twój fiutek.
No.
Dojeżdża, dojeżdża.
Coś tu cupnie.
A repliczka, ale to...
Ja pierdolę.
Jeszcze jest na respie jeszcze. Blisko respa.
<laughs> Natural.
<laughs> Nie, nie, nie.
O!
O ty kurwa, z pleców jeszcze!
Tu jesteś.
Ja miałem natychmiast taka i nic nie musiałem. A, mój,
Mnie nawet ta
Nie no.
mój team.
replika nie przeraziła, żeby Pevorowi heada jebnąć.
To za dużo, za dużo, za duża mapa jest, żeby z repliką się pobawić.
Nie, jest dobra, stary, jest zimowa. A teraz, a teraz, a teraz wiosna za oknem się zrobiła.
A fajny klimacik jest.
Fajnie się po śniegu chodzi, nie? Tak tutaj.
No.
No, zajebiście, no. Jaram się w chuj.
Trzeba się jarać małymi rzeczami, stary.
Dokładnie.
Tylko jest cierpieć pocieszenia ze swojego fiuta.
Nie dostałeś tego flesza?
Dostałem.
Czemu nie padłeś?
Może ma antyflash.
Kurwa, Peworek jest tutaj na A. Tam jest digielka jak leszczo.
Czemu jak natural sam co chodzi po swojemu i chuj.
A czyste, panowie, zapraszam.
Dobra.
Na pewno nie jest za czysty. Ty na respie stałeś?
B, B jest czyste.
Ty jesteś normalny?
<laughs> Ale stary, ja cię przewidziałem, ja wiedziałem, że ty tu będziesz szedł.
Naturalson, uważaj plecy już, uważaj plecy już.
Naturalson musisz, musisz.
Jeszcze replikę miał D M G. Ojejku, jejku.
No to tą replikę zafle- zafleszowałeś.
Nie, nie miałem żadnego flesza, w chuja cię robiłem, stary. Potężny natural już tam jest?
Kurwa mać!
Kurwa, ile ty masz H P, śmietniku?
Ty tam coś miał.
Ta.
Miałem czysto, no.
Miał trzysta A P, no.
<laughs>
Ale kurwa, widzisz, od razu jest celownik i dostał trzy heady, kurwa, widzisz?
Co ty miałeś? O.
Nie udało mi się nic zrobić, jestem parszywkiem,
No za dobry, Michael G, kurwa, w formie,
Nie
parszywkiem.
a ty co?
udało mi się nic zrobić.
Parszywkiem jesteś?
No, moja ulubiona broń i gówno
A, szkoda. Pirate Swap, czyli strona do wymiany skinów z C S A. Walają ci się śmieciowe skiny po ekwipunku? Albo znudziły ci się te, co już używasz? Możesz je błyskawicznie i bezpiecznie wytradować już teraz. Wchodzisz na stronę, zaznaczasz, które skiny chcesz wymienić na jakie. Po paru kliknięciach możesz się cieszyć z nowej skórki w ekwipunku. Możesz także dorzucić trochę budżetu do swoich skinów i doładować saldo na stronie jedną z wielu metod płatności, jakie oferuje, na przykład Blika, PayPala, PaySafeCarda lub karty. A z kodem miszczu otrzymujecie trzydzieści pięć procent więcej do doładowania, więc aż bezżalnie skorzystać. Także drogi widzu, wymieniaj do woli i baw się dobrze. Ej,
Zrobiłem, nie?
Bo ja jestem taki dobry.
chodźcie do D M G, bo jemu tam smutno samemu.
Dobra, wyciągamy ich, wyciągamy.
Rychu musisz,
Jest.
Wyciągamy, no.
Rychu musisz, Rychu musisz, nie?
Dwóch beleci jak coś.
Chyba mają flesza.
Oni mają milion życia, kurwa.
Trzymaj się, wariacie.
A i, jak ty się tu schowałeś tak szybko? Ty jesteś niepoważny?
Właśnie, ja słyszałem, miał szybkość chyba, wiesz? Jakoś.
Szybkość miałem.
No.
To niedobrze.
Rysiu, w tobie nadzieja, proszę cię.
Nie no, on wziął złą broń, kurwa.
Urwa mać, naturalson na plecach! Zaskoczył mnie. W sumie to mnie nie zaskoczył, ale się wyjebałem jak leszcz.
Kurwa mać. Rychu, no...
Rychu tu, tu z tej strony.
Ja Rycha reportuję, nie? Ja go reportuję, to mówię oficjalnie wam, że ja go
Ja
No kurwa, no nie mogę.
kurwa reportuję.
pierdolę. On miał wallhacka?
Co?
Miał wallhacka, no.
Tak.
<laughs>
I on chyba strzelał w ścianę, nie?
Pierdolisz, a ja go przez smoka zabijam, on miał haka.
No nie dało się nic zeskanować wtedy.
<laughs> Ty pika Rysio, ty pika Rysio.
Dobra.
Jesteś jak Rysio, kurwa, z czasu surferów, kurwa, nie?
Ale zawsze jak...
Poza skrzynkami.
Zawsze jak Rychu ma wallhacka, to bierze tego digla zajebanego w
No bo nie miałem
Ta.
dupę, kurwa.
pieniędzy, kurwa!
A wiesz, co jest najlepsze, że jak nie było widać, kto ma swój teammate i enemy, nie?
Trzeba było zainwestować w Rysia.
To on palił chuja, że taki dobry jest i na wallhacku z Digelka pizgał.
Ryś.
Regularnie, kurwa. Regularnie.
O kurwa, nie trafiłem.
Coś podaje.
Nie, poda nic nie ma D M G, nie przejmuj się.
Ze trzech tu słyszę.
A ty
Na spokojnie.
Jak ty jesteś na B.
słyszysz? Jak ty możesz coś słyszeć?
O kurde ty, ale mi wyjebał z digielka.
Jednak tu byłem.
Był, no.
Uważaj.
Pomocy, halo.
Plecy mamy.
Plecki? To już się pozbywam plecków.
Kurwa, mać już nie było co, ale dobra, dałeś mu.
Dał mi, dał.
Kurwa, Rysiu, ty byś kurwa aimbota i mnie na
Uuu.
Kurde.
raty zabijałeś, a ci flesik dobry jest.
O kurwa.
Naturalny, naturalny.
Dasz radę.
Ja
Naturalny dał radę.
O, dobrze.
pierdolę.
Potężny Blakus, proszę
Haha,
Rysiu, co to
państwa.
mamy go, mamy go.
Czułem, że na
No bo
odjebałeś, kurwa?
plecach jest.
dostałeś jednego ciosa w plecy, stary, i się schowałeś od razu, wiesz?
On zawsze jest na plecach.
Musiałem podejść.
Masz D M G, masz.
Aha, bo ja mówię, kurwa... To mi tak chapy, kurwa, spadła, to heady były.
O, dziękuję.
A, bo to był head w plecy, bo miałem aima, nie?
O, mi też wyjebał heada.
O.
Ale wyjebałem, ty, za dużo za kola.
O.
Ale to...
Plecy, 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 plecy!
<laughs> Plecy, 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 plecy.
O
O.
Jezu.
Boże.
Trzymajcie się tam.
Ajajajajaj, jeszcze na murzynka nie starczyło, ale
Dobra.
Ale, ale z tym, co masz, natural wygrasz.
dacie radę. Ta, no, z tym co ma natural wygra, wiadomo, człowieku. Natural w szoku, kurwa, nie wie, który bez, nie wie, gdzie biec. No nie tu, natural, nie tu.
Nie rób chuja.
Ajajaj.
Za ścianą?
Ja tam. Patrz, jakiego mlekołaka łapie.
Tutaj. I bombę.
Kliknij literkę R. Proszę cię.
Czemu miałby kliknąć literkę R?
Widział mnie. No fejkuje. Chodź się z niego śmiejemy trochę.
Kurwa mać.
Co on miał?
Możesz go nie zabijać.
Nic nie, wyrzucanie broni miał.
Ja nic nie miałem, stary.
Podniosłeś M K z dziesięcioma ammo i poszedłeś na wojnę.
Gówno miał.
No poszedłem, stary, na wojnę, bo myślałem, że ją wygram, no.
No ale nie wpierdalaj się w jego gameplay. Tak chciał, to se poszedł, no.
Wyjebaliście się na respie we dwójkę, kurwa, i do potężnego murzyna się wpierdalacie, tak?
Oczywiście,
To nie
No
No tak.
oczywiście,
tak.
gameplay.
wiadomo.
Bez kitu, no.
Nie wiem w ogóle, co tu jest na tej mapie, kurwa, T B.
Pevor miał latanie, wyrzuciłem mu. Graczol ma, wy...
Szmato jebana, no.
Graczol ma wybuch po śmierci i talek spanikowałem, wiesz?
Ale ty mogłeś poczekać.
<laughs>
<laughs>
Kurwo
Dobra, ubił mnie Graczol.
Jest.
jebana, co tak biega na
Graczol ma...
Ej!
boki.
Dobra.
Ten, ten, ten kurwa zjeb obok jest tutaj.
Michał ma wybuch po, po śmierci, pamiętajcie, wybuch po śmierci.
D M G na B. D M G na B.
Dobrze.
Ej, kurwa.
Kurwa mać.
Ale oni się człowieku kampią tu.
Ale ja nie wiem, co z naturalem, on kurwa tak kurwa biega na boki pies jebany zawsze, że to chuj.
<laughs>
Teraz musiałem, mówię kurwa, co tak spierdala? Po prostu puścić aima i przycelować w łeb. Bo kurwa, no bo...
Nie ma co, Rysiu się po katakumbach jakiś chowa, tu trzeba na D M G iść po prostu.
No tak.
Ale szybko tutaj wleciałeś, Michał, na to A, kurwa.
Masz.
No bo plus W od razu zajebałem.
Poczekaj, nie, daj mi pierwszemu.
Idą na B.
Pewnie ta. Ej, kurwa!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden jest tu.
Ej, co? Był, był podanie, był podanie. Ej, co, co, co? Kurwa mać, ale tu wjebałeś się.
Jednego pod B zabiłem. Nie wiem, gdzie Dygas jest.
To jest debil.
Zaraz, zaraz tu do mnie przyjdzie, spokojnie.
Mieliś go, kurwa.
Ale timing, ale timing.
Rzeczy, rzeczy, rzeczywiście
Kurwa!
Nie, gdzie ty idziesz?
przyszedł.
Nam nadal spójrz, no.
Rysia wypierdolił jak coś.
Nie, no wyjebało go.
Ja pierdolę.
Naprawdę?
Ta.
To jest debil, kurwa, weź zapłać rachunek, kurwa.
Patrz.
Boże, biedactwo, no.
Ja pierdolę.
Ale...
Daj, daj przerwę, daj przerwę, bo bez rychuli to nie ma co.
Co za chłop.
Ja nawet im
O.
Nie, ej, on...
Ja nie wiem co on, nie, on nie
rundę mogę oddać za to.
Ale
Nie wiem,
płaci za
on ma to
kurwa.
ten internet, kurwa.
samo co ja, nie, on ma to samo co ja wtedy, wystarczy, że on zadzwoni tam.
Ale co, Alzheimera?
Na to musi jeszcze tyle odczekać, co ty, musi dwa miesiące poczekać, stary.
Ale gdzie, co on ma dzwonić, jak on od sąsiada kradnie internet?
No to niech dzwoni, żeby mu wiaderko kolejne przyniósł. Rysiu, ty wchodzisz już, czy mam przerywać?
No coś się tam odezwał przez chwilę.
Rysiu!
No coś się odezwał debil przez chwilę, ale chyba już zapomniał.
Ale znowu go wyje... <laughs>
Nie no,
Nie udało się
Znowu go...
router.
nawiązać połączenia. Kurde!
Radyjko!
<laughs> Kurde!
Radyjko, ty żyjesz czy nie żyjesz?
On wchodził, wchodził, kurde!
Znowu go wykurwiło.
Dobra, Radyjko się zakapućkał, jest kurwa lipa.
Ej, go, bo go cały czas wywala, wiesz? Przerywa i...
O.
Radyjko! Ale na TeamSpeaku też ma lagi?
Dobra, widzowie, jak... Co ma?
Nie, zmutował się teraz.
<laughs>
Nie no.
Dobra, widzowie, rad... bo on musi muzyczki posłuchać pierdolony, no.
Ej, ej, on, <laughs> ej, on,
To przerwa na
Żeby mu się lepiej
random,
muzykę, no.
grało.
on randomowe słowa gada.
No tak!
Do niego coś gada?
Ja pierdolę.
Nie no, chciałem mi router zresetować, ale już wróciło chyba.
Ej, może kurwa dzwoń ktoś do Oli, może on paraliżu dostał. <laughs>
Przecież jest taka cisza.
Ona...
Kurde!
Udaru, kurwa, no.
Kurde!
On, on, on
No udar, udar wjechał.
Udar pierdolony dostał.
tylko, on, on tylko tak odpowiada.
No bo lagi były, stary, kurwa.
Kurde!
A, lagi były.
Ale jajca.
Kurwa, jak on się tak szybko...
Ja
Elo!
No clip, kurwa.
pierdolę, no clipa miał, ja pierdolę,
Elo!
Jebany
ale mnie...
Łatwa gierka.
Dogson.
Dawaj chrupka walimy jeszcze na cipeczkę.
Ale mnie to kurwa zmuliło, nie?
Ja bym prawą patrzył.
Chrupunia?
On jest tam u was.
U was czy gdzie?
No clipa ma Pevor, pamiętaj jak coś, więc jest trochę lipto, Liptoneusz, wiesz?
Kurde!
A D M G ma w piździe ten bombsite, no co on odpierdala, stary? Co on za gameplay pokazuje?
Co za spoiler?
Aha.
<laughs>
Ja pierdolę, nie?
Gdzie, gdzie on był? Ja miałem nieśmiertelkę i nawet wykorzystać nie mogłem.
A on gdzieś na, na A był.
Jak ja mam no klipa, to mnie zabija w ścianie.
No to trzeba się nauczyć
Mnie też.
Bo to, bo to, bo, no bo, no bo jak y, trzymasz ją cały czas i nie puścisz tego klawisza znowu, w sensie nie klikniesz, no to zginiesz.
używać, stary.
Masz trzy sekundy na to.
Dwóch, bie dwóch biegnie A, jeden B. Dwóch A, jeden B.
Natural, ty gdzie biegniesz, bo trzeba radar wybić. O, Rysiu.
O.
<laughs>
Rysiu, Rychulec.
Ja nie, ja mam w piździe, kurwa, nie? Nie będziemy pauzować, se teammate ogarnijcie, kurwa.
No właśnie. Bo tu Blackus gdzieś siedzi, wiesz? A nie wiem.
Dobrze, dobrze.
Pierdolony, to jest debil, on nie potrafi strzelać, grać, to jest
Plantuj.
User in your channel timed out.
debil. On tylko potrafi biegać, skakać, kucać, kurwa, i, i
Plantuj.
A ja mam bombę, sorry.
strzelać. To kurwa non stop to widzę to samo. Z nikim tak nie ma jak z nim, kurwa. Biega i skacze i strzela, kurwa.
O kurwa, ale...
Dobrze.
Ja pierdolę, mi pizdę wyjebał.
A wallhacka miał jeszcze i chuj. Ale molo, ty.
Dobra, jest.
Skurwy dwie.
Wow, wow.
A wybuch po śmierci!
Tak, dla, dlatego wleciałem tak w siebie.
Dobrze, zajebiście. To było, to była chuj dobra zagrywka
dwanaście H P z wallhackiem ledwo dał radę.
Łapać i rzucać, kurwa.
D M G.
Biegaj i strzelaj, kurwa,
Dobra,
Bo ja bym go pewnie nie...
no.
we, weź pevor pauzę daj.
No gdzie? No grajmy no.
No nie, no gdzie kurwa, bez rycha, stary.
No dawaj pauzę, bo to jest kurde bez sensu.
Ja
Ja
Chuj to
pierdolę.
przerywam, ja przerywam, aż radyjko nam wróci.
wygraliśmy teraz.
Ty, ale na...
Nikt nie zrozumie.
Dobra, widzowie, y, radyjko nam wróciło. Y, Natural narzeka, że wybił z rytmu gry ich, bo teraz by dominowali, ale myślę, że pierdoli go kocopoły. No ale zobaczymy.
No to...
Nie no Michał, ja zrozumiałem. <laughs>
Dobra, let's go.
Let's go, let's go.
Let's go.
O, fajnie, fajnie dostaliśmy, fajnie.
Dobra, jeden mida dojeżdża, jeden mida dojeżdża, albo
A to ja idę.
O, już, już se podkręcili.
już zwolnił, jeden jeszcze na respie czai, wyłączył no, moją supermoc.
Jeden się czai.
Jeden pod A, jeden pod A, jeden jeszcze przy respie, jeden bezpośrednio na B.
Pevor ma speeda, Pevor ma speeda, Pevor, Pevor ma speeda. Dygas ma redukcję obrażeń, Pevor ma speeda. Szybkość w sensie, nie?
Kurwa, tutaj już zaszedł.
Dobra. Lepiej jak nie grałeś, Rysiu, w sumie.
Ale gdzieś dał smoła, ja
Już se, dro...
Dobra, bo wy...
pierdolę.
już se podkręcił.
Dobra, na speedzie obieg jak frajerzak zwykły.
Frajerzak to cię robił.
<coughs> Ty mam was.
No.
Mamy go.
Oj, oj, oj.
Dobra, natural, atakuj, atakuj.
Dwóch, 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 dwóch tam, dwóch tam, dwóch tam od środka, dwóch.
Kurwa, jak to jeszcze weszło?
Dobra, atakuj, atakuj.
Kurwa, zaskoczył. Tamtego w locie chciałem trafić.
To no spokojnie to rób.
No i nic nie wiedzą, kurwa, nie wiedzą nic.
Redukcja, redukcja. Jest, jest, jest! Redukcję ma, uważaj.
Nie, ile ma życia?
Wypierdalać, kurwa.
Wielki wazon.
Redukcja, ja.
Redukcja.
Redukcja, no.
Redukcja, redukcja.
Redukcja.
Ja zjebałem, sorry, sorry D M G.
No a dla omlet
Nie, dobrze, atakowałeś.
Ja zjebałem.
redukcja, a wy co? Obdukcja, panowie.
Nie, to wszystko przez radyjka, bo Blackusa z rytmu wybił.
No wyjebał z rytmu,
No
Nie, to
No tak,
no.
przez, to przez
no tak.
tak.
radyjka, to przez radyjka, no ten mu mówi informacja, a ten e, na szpidzie dojechał. Ej, poczekajcie, ja mam plan misterny.
Dobra, dobra, realizuj.
Jest tu, jest tu. Poda.
Walę go, kurwa, jak dziwkę, pa.
Śmierdzi tu coś.
Tu jest coś, Imo, na blisko.
No już nie ma.
Jest Michał.
Jeszcze dostał tam od...
To ty mu dałeś, a smoke?
Poda, poda.
Nie, nie.
Nie strzelił do mnie.
Ja kosą.
A kosa, dobra, okej.
Ja kosą go ciachałem.
Pod asą jak coś, nie? Wiadomo.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Plecy ktoś trzyma?
Nie.
Jest, jest plecy, kurwa, z tym diglem pierdolonym. Podniósł kałacha.
To nie kurwa gdzie z Rysiu.
No, siedzi w hangarze tam gdzieś.
Uuu.
Kurwa, nożem mnie smyrał.
Ten nóż.
Nożem cię posmyrał, nożem.
A to dziwne, że nie łapie. Wulkanik najładniejszy skin uważam.
Nie no, przez ścianę nie łapie.
Nie ma ładniejszego skinu niż wulkanik, kurwa, do kałaszka.
Wulkanik ładny, wulkanik w porządku.
Dobra, skupiamy się, skupiamy się.
Dobra, skupiamy się, no.
Ale spokojnie, to mapa Tero.
Nie chodzi o cenę, ale o wygląd.
Mapa Tero.
Ma patera, no.
No tato, wiadomo.
Ale gówno.
O.
O, jak gówno.
Dla mnie? A no nie, dla ja mówię o sobie, nie?
O. Strzela, strzela coś, teleport.
Kurwa jakiś...
Jeden na bek, co to tak? Jeden zrotował na A już. Dwóch A macie.
Gdzie jest A?
Dwóch A.
No i znowu jakiś W H mają.
Tak.
Tak.
No jest dyga z wallhackiem, bo już zeskanował mnie przez ten wcześniej.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurwa.
Kurwa, wypierdalaj!
Uważaj, uważaj!
Biegać, bo kurwa nie mo...
<laughs> Gazwolem.
Co jest kurwa?
Biegnie od mida gdzieś, biegnie od mida, znaczy idzie na shifcie.
Ja nie mogę użyć supermocki.
No wieśnie.
Nie, hangar, hangar.
Dwie sekundy.
Aha.
Aha.
A ty W H miałeś?
Ja miałem W H.
A, to zajebiście właśnie.
Się czuję, jakbyśmy dopiero mecz zaczęli, kurwa, tak, tak Rysiu rozpierdolną gierkę.
Oj, Rysiu to to strollował.
Ej, nie mówcie tak, nie mówcie tak.
Dobra, cztery osiem to nie tragedia.
Nie dość, nie dość, że chłop zamyka, to jeszcze wywala go z meczu.
Natural, zmotywuj drużynę.
No bo to jest mapa tego, spokojnie.
Jeszcze nic nie gada na odcinku.
No tak, żyje, żyje, jest okej.
Rychu, żyjesz? Dobra.
Żyje, żyje.
Siedzi, wkurwił się na luter.
Ale co to za życie jest, nie?
Potem go rozkurwi, nie?
Ej, ej, ej.
O.
Boże, Rysiu, dawaj.
Ja pierdolę, łatwa gierka.
O.
Jesteście ruchani.
Flesza ma, uważaj.
Teleport może. Kasę ma na start, uważajcie.
Żebyś się Michałek nie zdziwił.
Za, za Rysiem. A.
To?
Za Rysiem. Tak?
Dobra kurka jest.
Aha, to kurka była stała tego.
<laughs>
Mówiłem, że kasa na start, kurwa. Cofa na respa.
Dawaj, gdzie ten kałach?
Trafiłem cię?
Roz, rozumiesz, że Rysiu
Trafiłem go.
Rozumiesz?
miał aimbota, kurde.
Rozumiesz?
A widzisz? Rysiu nie zdziwił, czyli wiedziałem, że zgadłem, bo Rysiu nie umie
Mogłem pierwszy wychodzić, Rysiu.
No.
blefować.
A.
Sam? Sam?
Ja nawet nie zdążyłem, kurwa, zobaczyć tego łebka, nie?
Kurwa.
Kurka, kurka ich dopadła na B.
Kurka B
Masz. Masz, D M G, masz.
Dopadła, dopadła.
Ja sobie zagram.
Dobra, gramy z samym pistolet, bo są tak jebani przez ten gang.
Dobra, postaram się dla ciebie.
Dobra, no to ja Blackusa uspem jebie.
Nie, nie, nie.
Tak, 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 uspem jesteś jebany.
Blackusa, Uspa?
Kurwa, trafiłem tą kurkę. Trafiłem ją.
No ale raz trafiłeś, no stary. Ja...
Jest yy, na midzie.
Ryś, Rysiu tam mnie rozpierdala, nie? Strzelałem chyba do D M G, a Rysiu dostał odłamkowego.
Jezu, tak mnie to odbijało.
Murzynek solo, pamiętajcie. No. O.
Nieśmiertelka.
Nieśmiertelna. No.
Dawaj, teka.
Miałeś kurwa teka.
Dobra, dwa rundy, jeszcze odcinek piętnaście minut i chuj, bo oni są słabsi po prostu, my ich dominujemy.
Dawaj, teka.
Nie,
Nie no, rozjebałem morale drużyny.
Nie no, Rysiu wywalił z rytmu i tyle, no.
Rozjebałem morale drużyny.
On w końcu się przypucował, bo tak kurwa, znając jego, to on by pierdolił, że to nie jego wina i to przez naturala albo coś. Nie przez niego.
Wiadomo, wiadomo.
Wyłączył ci,
Co
Wyłączyłem
wyłączył ci Michał.
mieli?
Michałowi Nejda mocnego, a Pevor ma wyrzucanie broni.
Zawsze wina Murzyna, jak coś.
A to prawda
Wyrzucanie broni ma.
Idą na mnie.
akurat.
Dobra, jest.
No idą, idą, idą na ciebie, no.
Dobra.
Kucacz jebany.
Dobra, zagrajmy na odbitkę, zagrajmy na odbitkę po prostu.
Kucarz jebany.
Na odbitkę.
Ale wy to nic nie odbijecie, spokojnie.
No to patrz.
Tu jest, tu jest, pas, kurwiel. Drzwi otworzy sobie, łap tam, kurwa. Pokemony.
Ja pierdolę, natural leżysz.
<laughs> Ja pierdolę, dobra, idą tam, kurwa, chuja zrobiłem.
Idą tam, kurwa, idą.
Nic nie zrobiłem, kurwa. Co ja w ogóle odjebałem, kurwa?
Nie no, zrobiłeś, stary, zabrałeś mi dwanaście H P.
Alby, ja myślę, że się cofniesz i cię tym nade'em wysadzi, kurwa, w ogóle śmieszne było.
Dobra, wyrzucił mi broń.
Ja pierdolę.
Aj, chciałem, myślałem, że wszystkie bronie mu
Defuję, defuję.
Nigdy nie było łatwiej.
wywaliłem.
Kurde, ja nawet nie wiem, gdzie to stało.
Eee, no, odbi...
Jeszcze go rozjebał
Dwa na
Na
wielki wazon.
trzy, panowie, dwa na trzy.
spokojnie, D M G, na spokojnie. Mówiłem, że biegniemy odbijać.
Dobra, gramy na kosy chyba, kurwa, chłopaki.
Dobra, ja gram tylko Diglem chyba.
Tak, grajcie tylko blokami.
Nie, no są tak chujowi, ja pierdolę. Jak ty masz rangę? Ty ciągle w C S a widziałem grasz.
Global Elute.
On żadny, on, on... Tak, Global Elite to on tylko na screenie.
A natura na pewno będziesz nieśmiertelność miał, kurwa.
Ale D M G akurat jest globalem, tak
Michał
On na
szczerze.
mi wyłączył tego,
screenie widział
No to pato.
jak coś.
Global Elite.
Uważaj gdzie? Uważaj Grzesiu?
No, oni znowu tam idą.
Dwóch, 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 dwóch przynajmniej, dwóch przynajmniej.
Kurwa, najda dostałem chamskiego.
Jeden, jeden odbity jak sam chuj.
Jeszcze jeden tu leci. Z naprzeciwka jest. Mam go.
Gdzie to było? Skąd ty to wyjebałeś, kurwa?
Z naprzeciwka.
To mało haka?
A,
Nie, nie, nie.
Dobra, Pevor, sam z diglem robisz.
łączyłem kroki, kurwa.
Aha, dobra.
Ale dzika chyba dostali ładnego.
Uważaj, Pevor.
No kur...
Dobry flash, my friend.
Ech.
Ja pierdolę, kurwa!
Ładnie gracie, panowie, bardzo ładnie,
Ej, ale ty,
U- ugrałeś tym
bardzo ładnie.
ty, ty nie wiesz, o co chodzi, Pevor, tego nie widziałeś, kurwa, czemu D M G wzdechnął, kurwa.
flashem rundę, ciastko.
No ale sam diglem grać to.
Bo ciasko flasha dał mu, czy nie?
Ciastko dał mu flesza na mordę.
<laughs>
No bo myślałem, że ty nie będziesz
Ale powie... Ale po...
Ale dobra, spoko, Patryk,
dojeżdżał, Pevor, znaczy ten D M G.
No, no.
każdemu może się zdarzyć, ale ty, kurwa, nigdy nie używasz tych granatów, a jak użyjesz, to żeby rozjebać koledze gierkę, kurwa.
O kurwa.
<laughs> I to wzdechnięcie D M G.
I D G.
Jest.
Dobra, te, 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 pak, te
Plecy!
Dwóch na respie, dwóch na
pak na resp, W H
A
respie.
miałem.
natural miał wallhacka,
No miałem
Podabiegli,
kurwa.
W H, no.
podabiegli.
Kurwa, kurwa mać.
Oj, oj, oj.
Dobra, Rysiu, poradzimy se.
<laughs>
Nie no, to jest kurestwo akurat, nie?
Musimy sobie poradzić, stary.
Na pewno sobie poradzicie, chłopaki. Na pewno to nie jest ostatnia runda w tym meczu.
Uważaj, uważaj.
Aj, aj, aj.
<laughs>
A
Co tu się
Jeszcze jeden.
gracz jeszcze mi przyjebał.
odpierdala, kurwa?
Ta, na
Rozjeba, sorry.
Pierdol.
spokojnie.
O, D M G na gargulca został. No ciekawe, ciekawe. Co ty tym D M G kręcisz, powiedz mi tym, powiedz. Co ty za kakarakę tu kręcisz?
No sraka jest lek... Kurwa, steleportował się czy co?
Czy co?
Nie, na łeb się robi. Jak zwykłego kmiotka.
Ty?
D M G, przestań być w takim szoku w ogóle, nie?
Dobra, losę runda D M G. Jak coś przegrałeś.
Czyli dobrego sajta wybrałem.
Tak. A zobacz.
Idealnego, stary.
Idealnego żeś wybrał. <laughs>
<laughs>
Pierdolę.
Ja pierdolę.
Wow!
Nie, no nie.
No co jest?
Ale timing był, człowieku.
Co ja...
Już miałeś go zabijać i nagle zacząłeś spierdalać do B S-a, bo on tam stał cały czas.
O Boże.
No cóż, widzowie, no.
Nie wiem, bo to się wyjebało, ale chyba było śmiesznie.
Raka, raka.
Ja mogę zrozumieć chłopaków, to wszystko wina Radyjka, zepsuł im morale,
O Jezu.
Ta, morale zepsuł.
natural załamany, no chuj, nie, no, no
Radyjko zepsuł odcinek.
Nie, w
Dobra,
wyszło jak wyszło.
porządku.
Natural, kilka słów do Rysia może?
Nie, jest w porządku.
Nie no, prosimy, panie Murzynie, jest pan przy mikrofonie, no.
Prosimy, bardzo żeśmy prosili.
No nie będę, nie
Jest pana time.
Ale szczerze, ale szczerze.
będę, nie będę temu pijakowi nic pierdolił, tyle no.
O, i dziękujemy bardzo.
Bo szkoda słów, tak?
Jest w porządku, jest w porządku, tak.
Yy, dobra, widzowie, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawiajcie pełno łapeczek w górę i trzymajcie się cieplutko, na razie piątka.
Elo.
Elo!
Cześć, cześć.
Elo.